Kietlice to niewielka osada w województwie warmińsko-mazurskim, w powiecie węgorzewskim, w gminie Węgorzewo. Położona jest na zachodnim brzegu jeziora Mamry. Administracyjnie należy do sołectwa Radzieje. Wieś była wymieniana już w XVI wieku jako majątek Gross Mauer, czyli Duże Mamry, należący do sztynorckiej rodziny von Lehndorff. To wówczas utworzono tutaj folwark, którego nazwa Kietlic pojawiła się około 100 lat później. W XIX wieku ilość mieszkańców nie przekraczała 50 osób, a budynki poza murowanym dworem były drewniane. Wśród nich zachował się budynek stajni, gdzie w czasach Prus Wschodnich hodowano konie pociągowe dla majątku w pobliskim Sztynorcie. Po II wojnie światowej nadano wsi polską nazwę Kietlice oraz utworzono tutaj Państwowe Gospodarstwo Rolne jako obiekt produkcyjny zakładu rolnego w pobliskim Pniewie. PGR funkcjonował do 1989 roku, kiedy nowi właściciele wyremontowali zrujnowane budynki i stworzyli w Kietlicach stanicę wodną. Dziś stanica wodna Kietlice nad Mamrami z własnym kameralnym portem na 50 jachtów jest malowniczym i rozpoznawalnym przez żeglarzy miejscem na mapie jezior mazurskich. Od Sztynortu dzieli ją kilka kilometrów. Tuż obok portu noclegi w tradycyjnym mazurskim gospodarstwie, restauracja w stodole, pole namiotowe, kemping i zaplecze sanitarne.
Odrestaurowane przedwojenne zabudowania z pruskiego muru i aleja starych, potężnych, najprawdopodobniej 400-letnich dębów tworzą unikatową atmosferę, podobną do tej w parku pałacowym w Sztynorcie. W sezonie odbywają się tutaj imprezy, koncerty szantowe i regaty. W tym co roku we wrześniu regaty jachtów kabinowych Mamry Challenge.